Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Jesteście gotowi na drugi odcinek z serii Factfulness? Czyli serii, w której opowiadam o tej oto książce? Jeżeli nie jesteście, to wyłączcie, to nie ma problemu, ja się nie obrażę. Ale jeżeli jesteście gotowi, to dzisiaj porozmawiamy sobie o instynkcie przepaści i przejdziemy się Dollar Street. Zaczynamy! Nie podoba mi się ta czołówka. Muszę nad nią popracować. A może ktoś z Was umie robić fajne intro? Bo ja nie umiem, co widać. Dobra, nie rozkojarzamy się, wracamy do tematu. Instynkt przepaści, czyli skłonność Homo sapiens do dzielenia wszystkiego na dwie części oddzielone przepaścią. Biali, czarni, kobiety, mężczyźni, biedni, bogaci. Od razu powiecie, o, to jest bardzo generalizujący, uproszczający sposób myślenia, bardzo schematyczny i na pewno nam zaraz powiesz, że jest to złe, no ale przecież my to wiemy. No domyślam się, że wiecie. Ale, ale co, jeżeli ten sposób myślenia okazuje się zgodny z rzeczywistością? No bo zobaczmy sobie taką oto mapkę. Każdy bąbelek reprezentuje tutaj jakiś kraj. Im większy bąbelek, tym więcej ludzi mieszka w danym kraju. Na osi pionowej mamy spodziewaną długość życia, czyli im wyżej, tym lepiej. Na osi poziomej mamy liczbę dzieci przypadających na jedną kobietę, czyli im bardziej na prawo, tym więcej dzieci mają kobiety w danym kraju. Jeśli uznamy sobie, że kraje bogate to takie, w których ludzie żyją długo i mają mało dzieci, a biedne to takie, w których żyją krótko i mają dużo dzieci, no to ewidentnie kraje dzielą się na biedne i bogate. Nawet możemy sobie tę przepaść tutaj narysować. Czyli co? Punkt dla myślenia binarnego. No, prawie. Problem polega na tym, że ta mapka jest sprzed sześćdziesięciu lat. Jest z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego. Zobaczmy teraz, co się stanie, jak zaczniemy przesuwać się w czasie aż do czasów bardzo współczesnych. Widać dwie rzeczy. Po pierwsze, bąbelki zbliżyły się do siebie. Bardzo dużo jest ich teraz w jednym miejscu, co oznacza, że biorąc pod uwagę te dwa kryteria, większość ludzi żyje w bardzo podobnych warunkach, czyli żyją mniej więcej tak samo długo i mają mniej więcej tyle samo dzieci, a po drugie ludziom żyje się po prostu lepiej. Zobaczmy sobie jakieś konkretne kraje, na przykład Indie, spodziewana długość życia sześćdziesiąt dziewięć lat, średnio dwa przecinek dwa urodzeń na kobietę, albo na przykład Chiny, spodziewana długość życia siedemdziesiąt siedem lat i średnia jeden przecinek siedem dziecka na kobietę. Ja oczywiście zaokrąglam te liczby, także nie przejmujcie się tym, nie chcę mi się po prostu czytać do każdej setnej. Na tej mapie, na którą teraz patrzymy, dużo, dużo trudniej byłoby nam tę przepaść gdzieś umieścić. No bo gdzie byśmy mieli to zrobić? Tutaj, tutaj, No nie za bardzo jest tu dla niej miejsce. Zawsze zabiera ona zbyt dużo ludzi. Nasze proste dzielenie świata na biednych i bogatych po prostu stało się już nieaktualne. I to jest najgorszy możliwy scenariusz, czyli taki scenariusz, w którym bardzo upraszczające myślenie, czyli w tym przypadku to dzielenie wszystkiego na dwa, na biednych i bogatych, po prostu było w jakimś okresie zgodne z rzeczywistością. Było skuteczne i działało. Natomiast od bardzo dawna takie postrzeganie rzeczywistości jest już nieaktualne, ale w naszych głowach gdzieś dalej tego rodzaju schemat tkwi, czyli dzielenie krajów na, jak to się ładnie mówiło, kraje rozwinięte i rozwijające się. Na przykład Bank Światowy dopiero w dwa tysiące szesnastym roku stwierdził, że porzuca taki podział i będzie stosował nową klasyfikację. Jaką klasyfikację? Odpowiedź na to pytanie znajdziemy na Dollar Street. Nie tej w Pensylwanii. Tej. Ta strona została założona przez fundację Gapminder. W ramach tego projektu, projektu Dollar Street, zespół fotografów udokumentował życie ponad dwustu sześćdziesięciu rodzin w ponad dwustu pięćdziesięciu krajach. Na tę dokumentację składają się przede wszystkim zdjęcia przedmiotów codziennego użytku. Chodzi o to, żeby łatwiej nam było zrozumieć, jak różni się życie ludzi w zależności od ich dochodu. Czy życie ludzi zarabiających czterdzieści dolarów dziennie bardzo się różni od życia ludzi zarabiających osiemdziesiąt dolarów dziennie, a na przykład życie ludzi zarabiających pięć dolarów dziennie od tych, którzy zarabiają tych dolarów dziesięć? Projekt Dollar Street pomaga znaleźć odpowiedzi na tego rodzaju pytania. Gapminder wyróżnia cztery poziomy dochodowe. Poziom pierwszy to poziom poniżej dwóch dolarów na osobę dziennie. To jest taki świat, w którym zdobycie wody w gorące dni może być problematyczne. Źródło wody znajduje się zwykle wiele kilometrów od Twojego domu i nie stać Cię na rower, żeby po tą wodę po prostu pojechać, więc musisz boso, bo na buty też Cię nie stać, po tą wodę codziennie chodzić. Cięższa choroba na tym poziomie oznacza najprawdopodobniej niestety śmierć. Jedzenie gotowane jest na otwartym ogniu, praktycznie codziennie je się to samo. Nie ma tutaj mowy o żadnej formie zróżnicowanej diety. Poziom drugi, mniej niż osiem dolarów na osobę. Podstawowe potrzeby, woda, jedzenie są zaspokojone, jakieś najprostsze leki również są tutaj dostępne. Aczkolwiek ciężka choroba może tutaj zepchnąć rodzinę do poziomu największego ubóstwa, do poziomu pierwszego. Ale na przykład taką rodzinę często stać już na rower, co oznacza, że woda jest znacznie łatwiejsza do zdobycia. Dieta staje się bardziej różnorodna, pojawia się kuchenka gazowa i czasem możliwość kupienia jedzenia w supermarkecie. Na tym poziomie pojawia się też elektryczność, zwykle bardzo niestabilna, zwykle parę godzin dziennie, niemniej jest w taki czy inny sposób dostępna, aczkolwiek nie na tyle, żeby na przykład posiadać lodówkę.
Poziom trzeci, mniej niż trzydzieści dwa dolary dziennie. Tutaj żyje się już znacznie lepiej, chociaż oznacza to na przykład wciąż pracę po kilkanaście godzin dziennie. Natomiast pojawiają się jakieś możliwości oszczędzania pieniędzy, podstawowe potrzeby nie pochłaniają wszystkich pieniędzy, jakie taka rodzina ma i na przykład można uzbierać na motorower. Zakupy w supermarkecie są czymś normalnym, dieta staje się dużo bardziej różnorodna, a posiłki gotowane są na prostych kuchenkach. I pojawia się coś, co jest absolutnie bezcenne, czyli woda w kranie. Kończy się chodzenie czy jeżdżenie po wodę. I mamy też dostęp do elektryczności, a nawet często jakiegoś laptopa. Jeżeli chodzi o poziom czwarty, to tego poziomu nie ma co komentować, ponieważ jest to poziom, na którym jeżeli to oglądasz, to prawdopodobnie ty żyjesz i tak jak ja, jest ci też prawdopodobnie ciężko w ogóle wyobrazić sobie życie na poziomie innym niż czwarty, czyli na poziomie, na którym na członka rodziny przypada więcej niż trzydzieści dwa dolary dziennie. Przepraszam, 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 że, że przerywam, przepraszam. Ale dzień dobry, profesor Uściślacz z tej strony i ja muszę uściślić dwie rzeczy, co ten koleś tutaj gada. Także przepraszam, że przerywam program, ale po pierwsze, nie mówimy tutaj o dolarach amerykańskich. Te trzydzieści dwa dolary dziennie to nie jest około trzy tysiące siedemset złotych miesięcznie. Nie, mówimy tutaj o tak zwanych dolarach międzynarodowych. To taka hipotetyczna waluta i za takie trzydzieści dwa dolary międzynarodowe można kupić tyle samo w Polsce, co w Ameryce, co i w Kamerunie. Konkretniej rzecz biorąc, za trzydzieści dwa międzynarodowe dolary można kupić dobra warte trzydzieści dwa amerykańskie dolary w Ameryce, ale, ale już w Polsce za trzydzieści dwa międzynarodowe dolary można kupić dobra warte około pięćdziesięciu sześciu złotych, a w takiej Hiszpanii około dwadzieścia dwa euro. Czyli kiedy mówimy trzydzieści dwa dolary dziennie, mamy na myśli trzydzieści dwa internet... Pfu, mamy na myśli trzydzieści dwa międzynarodowe dolary dziennie, co przekłada się na około tysiąc siedemset polskich złotych miesięcznie. Sugeruję, żeby pan prowadzący zaakcentował to jakoś w trakcie montowania tego materiału. Druga rzecz dotyczy tego, co to znaczy na rodzinę. Załóżmy, że jest sobie ro- rodzic i drugi rodzic i normalnie mają dziecko jedno. To jak ten rodzic jeden pracuje, a drugi nie i ten jeden zarabia dwa tysiące pięćset złotych, to czy to znaczy, że my dzielimy te dwa tysiące pięćset złotych na trzy i wtedy nam wychodzi, za ile taka rodzina żyje na osobę dziennie? Nie. Algorytm pokaże się na ekranie, on nie jest taki trudny, ale powiem go tak na szybko. Pierwsza dorosła osoba to jest wartość jeden. Druga dorosła osoba to już jest tylko połóweczka, a dziecko, takie dziecko to jest trzy dziesiąte.
Czyli bierzemy sobie te dwa i pół tysiąca złotych i dzielimy przez jeden i potem przez pół i potem przez trzy dziesiąte, czyli dzielimy te dwa i pół tysiąca złotych przez jeden i osiem dziesiątych. I to nam da poniżej tysiąca czterystu złotych na osobę w takiej rodzinie. I to będzie ten, te, taka cyferka, co się tam pojawia, że ta rodzina za tyle żyje. No. Dziękuję bardzo, przepraszam i y, proszę, y, oddaję prowadzenie programu do y, prowadzącego. No dobrze, opowiedzieliśmy sobie o czterech poziomach dochodowych. To teraz warto byłoby zobaczyć, ile ludzi żyje na każdym z tych poziomów. Ciekaw jestem, jaką macie tutaj intuicję, ale nie będziemy już robić żadnych testów. Po prostu sobie tę informację zobaczymy na ekranie. Lekko upraszczając, można powiedzieć, że poziom pierwszy to jest miliard ludzi, poziom drugi to są trzy miliardy ludzi, trzeci dwa i czwarty znowu jeden miliard ludzi. Konkluzja dość prosta i oczywista. Większość ludzi żyje pośrodku. Przy czym to pośrodku jest i tak dla nas ludzi z czwartego poziomu raczej trudne do wyobrażenia. I jeszcze jako ciekawostkę estymacja, jak będzie wyglądał ten podział w roku dwa tysiące czterdziestym, czyli już za dziewiętnaście lat. Oczywiście przy założeniu, że obecne trendy się utrzymają. Mam nadzieję, że opowiadając o tych poziomach i pokazując też w tle zdjęcia z Dollar Street, udało mi się pokazać to, co chciałem pokazać, czyli że różnice między tymi poziomami pierwszym, drugim i trzecim są bardzo duże. I ponieważ te różnice są tak istotne, bo jest istotne, czy wodę masz w kranie, czy musisz po nią jechać na rowerze, to ważne jest, żeby kategorie, jakie stosujemy do opisywania tej rzeczywistości, nie przykryły tych różnic, żeby ich w jakiś sposób nie ukryły. Bardzo łatwo jest podzielić świat na biednych i bogatych i patrzeć z tego na przykład pięćdziesiątego piętra, czyli pięćdziesiąt dolarów na dzień, patrzeć w dół i stwierdzić, że no ci ludzie tam na dole to oni wszyscy żyją tak samo, po prostu są biedni. Z wysokości tego pięćdziesiątego piętra, a co dopiero setnego, ludzie na poziomie piątym i dziesiątym niczym się nie różnią. Ale dla tego człowieka na piętrze piątym to piętro dziesiąte może być nieosiągalnym nigdy marzeniem. Marzeniem, w którym podłącza sobie laptopa do prądu i ogląda jakiś serial. I oczywiście każda klasyfikacja jest jakimś uproszczeniem. I taki poczwórny podział też jest uproszczeniem i pewnie kiedyś się zdezaktualizuje, przestanie odpowiadać rzeczywistości. Natomiast niewątpliwą jego zaletą jest skoncentrowanie się na większościach, nie na skrajnościach, akcentowanie podobieństw, a nie różnic. I tego rodzaju kategoryzacja, która stara się właśnie dostrzegać większość, a nie te skrajności, jest jednym z najlepszych sposobów, żeby przeciwdziałać temu instynktowi przepaści, czyli szukania przepaści tam, gdzie jej w rzeczywistości nie ma. Skrajności, o dziwo, bardzo rzadko stanowią większość i koncentrowanie się na nich rzadko kiedy jest jakoś szczególnie użyteczne. Poświęciłem całkiem sporo czasu Parę minut, ale na YouTubie to jest wieczność, na tę klasyfikację, ale zrobiłem to też trochę dlatego, żeby Wam po prostu życie tych ludzi trochę pokazać i trochę o nim opowiedzieć, żeby nie mówić tylko o ludziach jako o liczbach. Po prostu jak ja o tym czytałem i oglądałem te poziomy dochodowe, no to zrobiło to na mnie duże wrażenie, więc się chciałem tym podzielić. A teraz przechodzimy do drugiej sztuczki pozwalającej walczyć z instynktem przepaści, czyli, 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 czyli... Słuchajcie, w planie miałem jeszcze opowiedzieć o jednym triku, ale ten film jest już po prostu za długi. Z tego co widzę z montażu na bieżąco, to już jest ponad kilkanaście minut, więc myślę, że lepiej będzie, jak teraz zrobimy sobie przerwę i wrócimy do tematu, a tych tematów w ogóle to jest jeszcze sporo, w następnym odcinku. Także mam nadzieję, że treści na dzisiaj było wystarczająco, a widzimy się po prostu znowu za jakiś czas. Pamiętajcie, że świat nie jest taki zły, jak nam się wydaje i do
Zobaczenia.
Trzymajcie się.
Hot and heavy pumpkin pie, chocolate candy tastes so nice. There ain't nothing please me more than you.